Tu jest najniższy punkt.
So this is the lowest point.
Zamknęli odpływ, żeby wąż się nie wydostał, ale teraz muszę mu zrobić drogę.
There we go.
Ciśnienie wzrośnie, więc jeśli ktoś wlał chemikalia, wąż będzie chciał się ratować.
Guys,
Możecie wlewać.
fakani ke.
Już.
Go. Guys, ngicela ninganyakazi noma ikephi la nikhona.
Kiedy wypłynie, po prostu stójcie nieruchomo.
Whether inyoka iyaphuma noma ayiphumi, just freeze. Okay.
Jest tutaj.
Coming through.
Idę.
Ip.
Moja pierwsza mamba. O właśnie.
Crew, can I please have some tools?
Podacie mi łom?
Okay, crossing fingers.
Trzymajcie kciuki. Czarna mamba jest szybka i nieprzewidywalna. Może nagle wyskoczyć i kogoś ukąsić, jak tylko ją wypuszczę.
I'm grabbing the snake, but I can sense something is just not right.
Chcę ją wyciągnąć, ale czuję, że coś jest nie tak.
Are you alive?
Żyjesz?
No, guys, I think the snake is no more.
Niestety myślę, że nie żyje.
I don't think it's alive.
Jest nieruchoma i zesztywniała, ale nadal niebezpieczna. Ostrożności nigdy za wiele.
This is not the best position to be holding a snake.
Trudno ją nawet wydostać.
Ah, man. This is not what I hoped for.
Miałam nadzieję, że się uda.
The snake is dead, guys.
Niestety nie przeżyła.
The video that I have here that we took this morning, it was moving, alive.
Dzisiaj rano jeszcze się ruszała. Za późno przyjechaliśmy.
They've done everything right.
Zrobili wszystko jak należy.
They've contained the snake, they took video footage for us to identify, and they watched it.
Zabezpieczyli węża, nagrali film, żeby go rozpoznać, pilnowali go.
But then they put bleach down the drain. Just one mistake, and unfortunately, it killed the snake.
Ale ktoś wlał wybielacz do odpływu. Jeden błąd i wąż nie miał szans.
I'm happy that science were not here for this one, as I'm sure they wouldn't have liked it.
Dobrze, że Simon i Sue tego nie widzieli.
But I hope they're having a better time in India.
Mam nadzieję, że w Indiach mają więcej szczęścia.
Bye.
Wracamy do centrum Majsuru, domu prawie 1,5 miliona ludzi. To miejsce nigdy nie zasypia, a telefon Shyama dzwoni cały czas.
There really is no rest for the wicked.
Ani chwili wytchnienia.
That is a harmless wolf snake, but they <laughs> bite quite hard.
Niby niejadowity połos, ale potrafi boleśnie ukąsić.
Ah, there we go, see.
A to
It's the only cobra we get here in Mysore.
nasza jedyna kobra w mieście. Spokojnie, wypuszczę cię. Miasto rozrasta się w szybkim tempie, a im bardziej wdziera się na tereny węży, tym częściej pojawiają się w nim węże.
We're back on a building site. Some builders went to get a bag of cement, and apparently as they went to pick it up, there was a snake, and it's probably a cobra.
Jesteśmy na placu budowy. Murarze chcieli wziąć torbę cementu, ale w środku zastali węża, prawdopodobnie kobrę.
Apparently it's gone in his storeroom. They keep the cement in here to keep it dry.
Mówią, że ukryła się w magazynku. Nikt nie będzie pracował, póki nie usuniemy węża. Zrobili sobie przerwę, a my wkraczamy do akcji.
Oh yeah, it's cement, okay.
Cement.
Let's just have a little peek in there.
Rzucę okiem.
So somewhere in here is a snake.
Gdzieś tam ukrył się wąż.
It's a tight room, it's quite small, it's dark, and there's lots of bags of cement.
Pomieszczenie jest małe i ciemne, a w środku są worki z cementem.
That's the biggest issue. All right, let's have a look.
To największy problem.
Oh, shall we take help of workers?
Zawołać robotników?
You know what? We never refuse help.
Yeah, but it's going to be heavy.
Jeśli tylko mogą pomóc.
You know?
Będzie ciężko.
Because why, you know, we want to pull all cement back.
Yeah.
No, it's a lot, you know?
Trzeba wszystko wynieść?
You love it?
Zdecydowanie.
And suddenly Simon pretends he's got a back injury, so, we know this.
Simona pewnie już boli kręgosłup.
ನನ್ನ ಮಾತು ಕೇಳು ಬಾ. Slowly ಅಣ್ಣ, ನಿಧಾನಕ್ಕೆ ತಗೋ, ನಿಧಾನಕ್ಕೆ, ನಿಧಾನ ನಿಧಾನ ನಿಧಾನ, urgent ಮಾಡ್ಬೇಡ.
Spokojnie, nie szarp się z tym. Bez
Slowly, slowly, yeah.
ತುಂಬಾ ನಿಧಾನ ಮಾಡ್ಬೇಕು,
pośpiechu, bo będzie się pylić.
ಯಾಕೆಂದ್ರೆ ಡಸ್ಟ್ ಆಗ್ಬಿಡುತ್ತೆ ಅದಕ್ಕೆ.
The guy said it was brown in colour. So it could be a rat snake, which is harmless.
Podobno wąż jest brązowy, więc może to niegroźny połos szczurzy albo jadowite kobra czy daboja.
It could be a cobra, which is obviously deadly. And the Russell's viper is also brown. So any one of them three. Sacks it.
So hot, see,
It's really
Gorąco tu.
It's hot in here, yeah.
hot, isn't it?
Bardzo.
Yeah, it's hot there.
Jaki nagrzany sufit.
Oh, yeah, it's boiling. Yeah.
Jeszcze większy upał niż w Durbanie. W temperaturze niemal 40 stopni chłodna kryjówka to dla węża kwestia życia lub śmierci.
ಯಾಕೆಂದ್ರೆ dust, cement dust ಒಳ್ಳೇದಲ್ಲ.
Widzisz coś?
Can you see all the way behind at all?
Yeah, it's all right.
Nie za bardzo.
No, not all the way.
Dużo tu pyłu.
I don't want him to put his hands in the wrong place.
ಇರ್ಲಿ ಕಂದ, ಇರ್ಲಿ ಕಂದ. ಹಾ ಹಾ ಬೇಕು. Dusty. Slowly ಅಣ್ಣ, ನಿಧಾನ, dust ಆಗುತ್ತೆ.
Powoli, bo się pyli.
You know, potentially this could be a cobra, and this guy here has got his hands close.
To może być kobra, ten człowiek niestety ma gołe ręce.
But obviously we do worry.
Yeah.
I am very lucky, the people help us.
Dobrze, że ludzie nam pomagają.
People help you, amazing.
Super. Przynajmniej się nie przemęczę.
It's very good because it saves my back.
Yeah,
<laughs> Yeah.
So Sham, Simon, every day does loads of exercises, he runs, he does everything.
Simon codziennie ćwiczy, biega i tak dalej.
every day
The minute some heavy bag, he says, oh, I've got a backache, you know?
A gdy zobaczy parę worków, nagle wszystko go boli.
Yeah.
it's a drama.
Dramat.
Exactly.
Właśnie.
Yeah, drama. Dusty.
I know.
Ile pyłu.
It's a tin roof, so it's boiling hot in here, and it's just very, very dusty and not the best place for us, nor the snake.
Straszne. Jest upał i wszędzie unosi się pył, więc to nie jest miejsce dla nas, ani dla węża.
There it is.
Jest.
It is there.
It's going that way. I just see a tip of tail.
Widzę ogon.
It's gone that way.
Oh, shame.
Poszedł dalej?
This one.
That's out.
Yeah, it's gone behind there, yeah.
Za tym tak.
Not coming out that side.
Nie wyjdzie tędy?
I might be able to poke it out. Hold on.
Spróbuję go wypłoszyć.
Simon, which snake?
I think it might be a rat snake, but I only saw a tip of tail.
Co to za wąż? Chyba połos, ale widziałem tylko ogon.
Just look there. So you go there?
Zobacz z drugiej strony.
Just see a little bit of tail there.
Może pod
No, no,
Does this go down, no?
podłogą.
no.
Is it? No?
Oh, I can see it. I can see a tongue.
Wystawia język.
No, I can just see the tongue flip.
Wychodź.
Poking, poking.
No.
We want to remove all back.
Was it the oh, no, look, look, what's that?
Widziałam głowę.
I just saw the head. I saw the head.
Is it a rat snake?
I really don't know.
Połos czy kobra?
Oh, it's dark.
Nie wiem.
I just saw a bit of tail, so
Slowly, slowly.
Powoli.
it's just disappeared. We're going to have to empty this place to stand any chance of catching it.
Zniknął gdzieś. Musimy wszystko wynieść, żeby go namierzyć.
ಹುಷಾರಮ್ಮ.
Jeśli to kobra, lepiej za bardzo się nie zbliżać.
It may have gone into these bricks, you know that?
Mógł wejść pod spód. Jeszcze dwa worki.
Right, last two. Get ready.
ಅಣ್ಣ, ಸ್ವಲ್ಪ ಕಾಲು ಎತ್ಕೊಬಿಡು.
I think so.
True.
Uciekł.
See, it is there.
Where is it? Where is it? Where's it gone?
It is there.
Pod płytami jest miejsce.
Where's it gone? It's gone in the bricks. Are these hollow?
ಅಣ್ಣ,
Zabierzmy worek i przyjrzyjmy się.
Let's get this bag off and then we can look down the gaps all here.
Nie wiemy, czy jest duży.
Don't know how big it was.
It was big.
Did you? Yeah, look, look at these gaps.
Był duży.
Yeah, it can go.
Oh, it's there.
Jest.
Where is it?
It's here.
Yeah, I'll pull the bricks.
Give me the torch.
It's got to.
Look there.
Poświecę.
Yeah.
There, there, there.
See if you can lift the brick up.
Może uda się podnieść.
Hang on, it's coming. It's moving.
Czekaj, rusza się.
What is it?
Co to jest?
rat snake.
Połos.
Yeah, so we're moving here.
Trzeba to przesunąć.
Move there.
W którą stronę?
Move this side.
Musimy to zdjąć.
First, we want to remove that big.
Uwaga na stopy.
Watch your feet, watch.
Wszedł pod spód.
It went down there.
Yeah.
Now we know it's a rat snake.
Okazuje się, że to niejadowity połos, więc nic nam nie grozi.
It's not dangerous. It's completely harmless.
It's going here. ತೆಗೀರಿ.
We don't have to worry about bites or anything like that.
With this one. Oh, where's it?
Uciekł dalej.
Oh, it's gone under there.
It's fast.
Szybki jest.
It's gone that way. I just
Tutaj go
It's just gone
saw it.
widać.
under here. It's here, it's here.
Musimy go złapać, bo inaczej...
You know what you're going to do? Try and get it next time because
No, it's not here.
Znowu zniknął.
It's not here. I'm sure I saw it go that way.
Będziemy zdejmować to
you have to move all
I'm
wszystko.
these.
sure it go that way. I'm sure.
Na pewno był tutaj.
6 foot of snake vanished into thin air.
Dwumetrowy wąż rozpłynął się w powietrzu.
Typical, I wore my pink shoes today.
Rano miałam różowe buty.
<laughs>
ಅಣ್ಣ, ಅಲ್ಲಿಂದ ತಗೋ.
This isn't a great scenario for any snake.
Węże mają tylko jedno płuco i nie powinny znajdować się w takich warunkach.
Most snakes have one functioning lung, and this is cement dust. We're struggling.
Musimy go stąd jak najszybciej wyciągnąć.
So poor snake, we need to get it out pretty quick.
Nie musimy się martwić, że nas ukąsi, ale i tak nie ułatwia nam to zadania.
It is under the.
Oh, there, there, there.
Oh, there he is.
We saw something.
Coś widziałam?
Okay.
Podłóż rękę.
Okay.
You put the hand here.
To już ostatnia.
Yeah, okay, last one, this one.
Simon, you put the hand here.
Yeah. Yeah.
Musimy bardzo uważać, żeby nie
Yeah.
Hold on.
zgnieść tego węża.
Gently.
Yeah. Lift, lift, lift.
Podnieś.
Wait, wait.
No, no.
Hey.
Nasz Houdini znowu przepadł.
Houdini the snake has disappeared again. Damn it.
Co jest?
Yes, sir. Yeah, I think so.
Może tu?
No.
Ten wąż jest szalony.
This snake is crazy. You think in here? Yeah. Okay, go, go, go.
Mam go.
There he is. Oh, he's got it behind.
Where?
He's come up his back.
Mały drań.
<laughs> He's fast, eh?
Yeah.
Oh, watch your head.
Uwaga na głowę.
Swallow the frog, swallow the frog, yeah.
Był pod podłogą.
A shame. Poor,
Biedaczek.
Hey, hey.
poor snake.
Others.
Yeah. Whew.
Dobra robota.
Right.
ಎಲ್ಲೂ ಹಾಕ್ಬಾರ್ದು ಇದನ್ನ.
Yeah. Yeah.
Should we take this poor snake outside where you can breathe?
Weźmy go na zewnątrz, żeby odetchnął.
The snake can breathe. <laughs> God, stay in.
Ale nas przykurzyło.
See, see, back side.
A z tyłu...
See, turn this side.
Oh, <laughs> that's just an excuse. I bet there's no dust there, is there?
Na pewno nic tam nie mam. Znam te numery.
<laughs> I know your game. <laughs>
All the cement dust, I'm feeling quite left out.
A kto ze mnie strzepie ten kurz?
Who's going to pat my butt? Hey, what about me?
Oh, shame.
Yeah. What about me?
Jeszcze ja. Przykro mi, jesteś za płaski.
Sorry, because you're flat.
Oh.
Beautiful snake covered in dust, but got it in the end.
Piękny wąż, cały w pyle, ale w końcu na wolności.
It was fast.
Dał nam niezły wycisk.
Gave us the runaround.
Super fast.
Był super szybki.
And this is still a small rat snake.
To jeszcze młody połos szczurzy.
These things get big, 10, 12 feet easy.
Dorastają do 3-4 metrów.
Food item in there by the feel of it.
Sham reckons on average a rat snake, a fairly large one, can eat up to about 300 rats a year.
Chyba coś zjadł. Według Shyama taki dorosły wąż zjada do 300 szczurów rocznie.
That's a lot of rats.
Sporo.
So we need these snakes around.
Dobrze jest mieć je w okolicy. Węże jedzą gryzonie, a szczury roznoszą choroby, więc dzięki takim wężom miasto jest zdrowe.
They want to touch? Yeah, sure.
Chcą go dotknąć?
You want to touch?
Fajny, nie?
Nice, huh? Gently, gently.
Delikatnie. Chce się schować.
Oh, he wants to go in. <laughs> So he probably went in there just to digest its prey item, but somebody saw it.
Pewnie wszedł tam, żeby strawić śniadanie, ale ktoś go nakrył.
<laughs> Oh, look at this.
Czy na następne zlecenie możemy jechać do salonu piękności zamiast na plac budowy?
Next call out, can you try and make it like a hairdresser's or salon or somewhere, please, <laughs> instead of these kind of places?
Yeah.
<laughs> Cheers, guys.
Na razie.
Bye-bye, guys. Thanks.
Thank you. Thank you.
Bye-bye.
Dzięki.